Fotograficzna przy Młodzieżowym Domu Kultury w Puławach ponownie zadziwia pracami swoich podopiecznych. Wystawę zdjęć powstałych podczas zajęć w MDK-u można oglądać na otwartej kilka dni temu wystawie w Galerii Piwnica.
Zaczęło się w ubiegłym roku. Wówczas zrodziła się inicjatywa, żeby pracę grupy fotograficznej prezentować na cyklicznych wystawach. Zdziwiony 2 to kolejna odsłona.
18 prac, myślę, że to 18 prac fotograficznych to przede wszystkim zbiór osobowości, zbiór charakterów i różnego rodzaju interpretacji rzeczywistości. Tak naprawdę w tamtym roku mieliśmy troszeczkę miszmasz, a w tym roku staraliśmy się złożyć do wspólnego mianownika. Wszystkie prace noszą tytuł Portret Oczywisty. Jest to taka próba zadania pytania, kiedy jesteśmy autentyczni i prawdziwi, czy na tych zdjęciach, które są troszeczkę chropowate w swojej estetyce, czy w rzeczywistości, czy niezbyt często zakładamy pewne maski.
Uczestnicy zajęć fotograficznych oprócz techniki uczą się niezbędnej fotografom wrażliwości, a efekty ich pracy potwierdzają, że ziarno wiedzy trafia na podatny grunt.
Jest to fantastyczna młodzież, bardzo zdolna i zawsze się podpisuję pod ich pracami obiema rękami. Uważam, że robią fantastyczne prace i trzeba te prace promować, pokazywać. Też promować fotografię, żeby pokazywać, ukazywać, że możemy inaczej rozumieć i interpretować rzeczywistość w sposób może troszeczkę taki nieklasyczny, jak większość ludzi i myślę, że nam się udało.
Eksponowane na wystawie fotografie to znów tylko ułamek tego, co powstaje podczas zajęć w pracowni fotografii. Należy się więc spodziewać, że cykl Zdziwiony będzie miał swój ciąg dalszy.
To wszystko w dzisiejszych informacjach puławskich. Za chwilę kronika polityczna.